Szereg wykładów, możliwość zwiedzania i wiele innych atrakcji. Właśnie w takich wydarzeniach można wziąć udział w trakcie Tygodnia Bibliotek, który potrwa od ósmego do piętnastego maja. Różne wydarzenia będą się odbywać także w Zakładzie Narodowym imienia Ossolińskich. Co dokładnie tu się wydarzy?
Zakład Narodowy imienia Ossolińskich w tym roku w ramach Tygodnia Bibliotek proponuje dwa wykłady, które łączą hasło tygodnia, tegorocznego Tygodnia Bibliotek Znajdziesz mnie w bibliotece z obchodami roku Stanisława Lema, które obchodzimy w całej Polsce. I dlatego wykłady będą poświęcone właśnie rzeczom związanym ze Stanisławem Lemem. Jedna będzie poświęcona Stanisławowi Lemowi jako pasjonatowi motoryzacji i to będzie dotyczyło przede wszystkim tego, co można znaleźć w prasie będącej w zbiorach Ossolineum. Druga będzie dotyczyła śladów Stanisława Lema na mapach, w przewodnikach Lwowa, po Lwowie, Krakowie i Wiedniu. Głównym celem Tygodnia Bibliotek jest promocja czytelnictwa, promocja bibliotek, pokazanie różnym, pokazanie ludziom, że biblioteka to nie jest tylko miejsce, w którym można przyjść, wypożyczyć książkę albo ją przeczytać, ale można spotkać ciekawych ludzi, można zobaczyć ciekawe rzeczy, bo właśnie różnego rodzaju zwiedzania, wycieczki po bibliotekach się odbywają. No i przede wszystkim ciekawe wykłady, które mówią o różnych skarbach i zaskakujących rzeczach, które wszystkie biblioteki mają w swoich zasobach.
A teraz zapraszamy Państwa na spotkanie właśnie z tymi ciekawymi osobami i odwiedzenie miejsc, do których na co dzień nie ma dostępu. Znajdujemy się w miejscu, które na co dzień nie jest dostępne dla czytelników. Jakie to miejsce?
W tej chwili znajdujemy się w magazynie książek, najnowszy, najnowszych książek. One tutaj znajdują się książki, które były kupione w latach, dotarły do biblioteki w latach dziewięćdziesiątych, dwutysięcznych, w zasadzie do dzisiaj. Niektóre, niektóre formaty, niektóre sygnatury są dostawiane. Książki, które tu się znajdują i w ogóle wszystkie książki w magazynie Ossolińskim ustawiane są w kolejności trafienia do naszych zbiorów, czyli jak to się u nas mówi sygnaturami, bo te sygnatury one stopniowo narastają. Na przykład na tym regale stoją książki, które trafiły do naszej biblioteki i tutaj można sprawdzić, to jest Polskie Prawo Administracyjne, trafiło w dziewięćdziesiątym drugim roku.
A po jakim numerze wiemy, że trafiła w dziewięćdziesiątym drugim roku?
To jest numer, numer akcesyjny. Numer akcesyjny, czyli to jest taki numer, który jest nadawany książce w momencie, kiedy trafia do zbiorów.
Kolejnym miejscem na mapie podróży po Ossolineum jest katalog główny. Czym pracownicy na co dzień zajmują się właśnie pracując w katalogu głównym?
Zajmujemy się przede wszystkim obsługą czytelników, to znaczy pomaganiem czytelnikom w szukaniu w naszych katalogach, ponieważ to, co Państwo tu widzą za naszymi plecami, to jest katalog kartkowy, w których duża część naszych zbiorów, informacje o dużej części naszych zbiorów jeszcze się znajdują.
Ale też pomagamy w szukaniu w katalogu elektronicznym, który też potrafi sprawiać czytelnikom trudności.
Postacią, która stoi w centrum Tygodnia Bibliotek w Zakładzie Narodowym imienia Ossolińskich jest Stanisław Lem. W dziale kartografii znajdują się obiekty, które są z nim połączone. W jaki sposób i jakie to obiekty?
Są to przede wszystkim dawne plany Lwowa, na których możemy odnaleźć miejsca związane z biografią pisarza, a więc jego dom rodzinny, miejsce, gdzie spędzał dzieciństwo, szkołę, do której uczęszczał przed wojną i którą ukończył jako najbardziej inteligentny uczeń Polski Południowej. Mamy także plany powojennego Krakowa, w którym osiedlił się Lem po zmianie granic narzuconej decyzją mocarstw. Zabytkiem kartograficznym w naszych zbiorach, a związanym tematycznie ze Stanisławem Lemem jest rękodzielny plan Wysokiego Zamku, najbardziej dawnej, zabytkowej części Lwowa. Wysoki Zamek to tytuł autobiograficznej powieści Stanisława Lema, zakres miasta lokacyjnego oraz budynek Biblioteki Ossolińskich, nasza przedwojenna siedziba. Na tej mapie będę chciał podczas wykładu przejść wraz ze słuchaczami ulica po ulicy, plac po placu, drogą z domu do szkoły. Mamy tutaj nawet planik centrum Wiednia i być może uda się wskazać podczas wykładu, gdzie Lem osiadł podczas swojego kilkuletniego pobytu w stolicy Austrii.
Znajdujemy się właśnie w dziale czasopism Zakładu Narodowego imienia Ossolińskich. W trakcie Tygodnia Bibliotek będzie pan prowadził jeden z wykładów. Czego będzie on dotyczyć i co było inspiracją?
Wykład będzie poświęcony motoryzacyjnej pasji Stanisława Lema. W tym roku obchodzimy rok Stanisława Lema. We wrześniu przypadnie setna rocznica jego urodzin. Życie i twórczość Lema zostanie prześwietlone na wszystkie sposoby. Ja mam taką propozycję, taki pomysł, aby pokazać Lema może trochę z mniej znanej strony, jako miłośnika motoryzacji. Inspiracja wyszła z czasopisma. Kiedyś znalazłem w przeglądzie, w przekroju takim czasopiśmie krakowskim, niezwykle ciekawym, jakże innym od, od tej, tej, tej takiej perelowskiej średniej. Znalazłem felieton Stanisława Lema z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku o polskiej drodze do motoryzacji.
Tydzień Bibliotek potrwa od ósmego do piętnastego maja. To świetna okazja, aby dowiedzieć się czegoś nowego i poznać czytelnicze skarby, które znajdują się w najbliższej okolicy.